Fantastyczna czwórka nie miała szczęścia do adaptacji. Pierwsza rodzina Marvela zaliczyła wpadkę w dziewięćdziesiątym czwartym roku filmem produkowanym przez Rogera Cormana. Lata później na fali sukcesu Spidermana Sama Raimiego spróbowano w wytwórni Fox podjąć kolejną próbę w dwóch częściach nowej Fantastycznej Czwórki, które okazały się być chyba jeszcze gorsze. <clears throat> A ostatecznie najgorszą z nich wszystkich była adaptacja z dwa tysiące piętnastego roku w reżyserii Josha Tranka. Tam nie zgadzało się nic, film był nudny, nijaki i pozbawiony spójnej wizji. Czy zatem Marvel Studios, odzyskawszy prawa do swojej pierwszej rodziny, wreszcie zrobiło to dobrze? Czy możemy powiedzieć, że do czterech razy sztuka? Z wielką przyjemnością mogę ogłosić, że tak. Udało się i to nie tylko najlepsza ekranowa, fantastyczna czwórka, o co umówmy się, nie jest wcale trudno, ale też po prostu bardzo dobry blockbuster, który daje dużo oddechu wszystkim fanom, którzy są, którzy poczuli się zmęczeni kinem superbohaterskim. Udaje się to z prostej przyczyny. To wreszcie film M C U wolny od naleciałości multiwersalnych aspektów i wszystkich tych historii, które na ślinę próbuje się połączyć. Całość rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości, a Fantastyczna Czwórka to jedyna drużyna w tym świecie. Sue Storm, jej brat Johnny, Reed Richards oraz Ben Grimm. W wyniku nieszczęśliwego wypadku w kosmicznej atmosferze zyskali niezwykłe moce. Wykorzystują je teraz do walki z plejadą barwnych złoczyńców. Najgroźniejszym będzie jednak ten, który zechce pożreć ich planetę.
I herald his beginning. I herald your end. I herald Galactus.
Każda wcześniejsza adaptacja przerabiała genezę tej drużyny, ale dzisiaj nie jest to już konieczne i na szczęście w przypadku nowej Fantastycznej Czwórki zrobiono to bardzo pomysłowo. Już na samym początku dostajemy ciekawe formalnie wprowadzenie, gdzie w dość szybki, ale też przy okazji w bardzo ciekawy sposób pokazuje nam się początki tej drużyny, bo wiemy, że ona w tym świecie działa już, jak się możecie domyślać, cztery lata. I przez ten czas wydarzyło się wiele rzeczy i tutaj właśnie za pomocą humoru, za pomocą akcji wszystko to jest wyjaśniane, ale też przy okazji rozbudowuje ten świat. I nie zapomina o tym, że wywodzi się cała ta rzeczywistość, Cała ta drużyna bohaterów z komiksów, więc tej kampowości tutaj nie zabraknie. I to też jest ogromną zaletą całego filmu, w swojej konwencji, ale też strukturalnie. Fantastyczna Czwórka mocno nawiązuje zarówno do klasyków komiksowych Jacka Kirby'ego, jak i do współczesnych historii, choćby tych od Jonathana Hickmana. Wreszcie mamy film Marvela, który nie wstydzi się swojego komiksowego rodowodu i bawi się tymi absurdami, charakterystycznymi dla właśnie obrazkowych historii. Wielki byt zjadający planety? Czemu nie? Teleportacja jajka, a może czegoś większego? Jak najbardziej. Tutaj nikt nie traci czasu na wyjaśnianie takich rzeczy, zresztą ekspozycja w Fantastycznej Czwórce jest naprawdę na wysokim poziomie i to też jest taka sytuacja, którą widzieliśmy chociażby ostatnio w Supermanie Jamesa Gunna. Tutaj albo zaakceptujesz tę komiksowość, że gość się rozciąga, drugi pali się ogniem, trzeci jest z kamienia, a czwarta robi się niewidzialna, albo, no nie wiem, rozważ może następnym razem podwójnie wybranie się do kina na film superbohaterski. Najważniejsze jednak, że Fantastyczna Czwórka Matta Shakmana nie popełnia wielu z błędów, które ostatnio były dość częste w kontekście produkcji Marvel Studios. O tym swoją drogą zrobiłem osobny materiał, więc jeśli jesteście ciekawi, to tam was odsyłam. Tutaj natomiast zrobiono coś, co wyszło też w Thunderbolts. Skupiono się na postaciach. Ważnym motywem całego filmu jest rodzina, ale też przede wszystkim macierzyństwo czy rodzicielstwo w ogóle, czyli Marvel wraca do korzeni, dosłownie, bo do tego, co stanowiło o sile komiksów, o Fantastycznej Czwórce, ale też o sukcesie pierwszych filmów tego studia. Skupienie się na postaciach i ich relacjach. W trakcie oglądania miałem niesamowitą radość i pewne skojarzenia z filmem Avengers z dwa tysiące dwunastego roku. Tam też była drużyna, tam też była między nimi relacja i po prostu czysta frajda. Przywołuję film Josha Whedona jednak nieprzypadkowo, bo Fantastyczna Czwórka też ma w sobie tę świeżość, dawno niewidzianą, gdzie po prostu jesteśmy mocno skupieni na konkretach, a nie na zapowiedziach pięciu kolejnych filmów.
What time is it, Ben?
No, Johnny.
Say it!
I don't wanna!
Say it!
Scenarzyści doskonale zrozumieli swoich bohaterów i to też jest w sumie coś, co ostatnio było dość problematyczne w produkcjach Marvela. Tutaj Matt Shakman pokazuje, dlaczego fani na całym świecie dalej ekscytują się przygodami tych postaci w komiksach. I pokazał, że na ekranie, będąc w kinie, Też możemy się tym ekscytować. Jak nie byłem fanem castingu Pedro Pascala do roli Reeda Richardsa, tak aktor, ale też właśnie cała otoczka i to, jak został poprowadzony przez scenarzystów i przez reżysera, to wszystko sprawiło, że uwierzyłem w tę postać. Uwierzyłem, że jest to Reed Richards. To było bardzo fajne uczucie i muszę przyznać, że naprawdę ta ekipa jest żywcem wyjęta z komiksów. Reed i Sue to oczywiście relacja romantyczna i też między Pascalem i Vanessą Kirby czuć niesamowitą chemię, ale to samo dzieje się w przypadku każdego członka tej drużyny. Ben i Johnny to wulkany energii, ale też ciepła i zwyczajnie ten film ma dzięki temu dobry feel. Nie ma ani chwili nudy, nie ma przestojów, a jednocześnie są momenty na to, żeby ekipa postaci po prostu zjadła sobie obiad i porozmawiała. Jest też ten klasyczny humor Marvela, ale tym razem wyciąłbym może tylko dwa niepotrzebne gagi. Pozostałe były dobrze zbalansowane i działało tutaj też to właśnie połączenie warstwy humorystycznej z nieco cięższymi rzeczami. Każdy z tej czwórki jest niemal tak samo istotny, ale tutaj oczywiście na pierwszy plan wysuwa się Sue Storm, grana przez Vanessę Kirby, która daje kapitalny performance i myślałem, że po jej roli w Cząstkach kobiety i jej sekwencji, jej sceny porodu nic już nie przebije. A tutaj proszę, zrobiła to najprawdopodobniej Fantastyczna Czwórka. Sue Storm jest liderką Fantastycznej Czwórki, bo Reed Richards zawsze jest gdzieś tam zagubiony w tym wszystkim, on na problemy reaguje bardzo różnie, najczęściej po prostu zamykając się w swoim laboratorium, a cała reszta ekipy potrzebuje właśnie wtedy Sue, żeby też podnieść ich na duchu, żeby dodać motywacji, animuszu i kapitalnie też to zostaje tutaj w tym filmie oddane. Ben Grimm to chodząca energia i duża w tym zasługa jak zawsze fenomenalnego Ebona Moss-Bachracha. Sue, jak mówię, to liderka, potężna charyzma, jedna z najciekawszych bohaterek M C U z miejsca, a Johnny zaskoczył mnie pozytywnie. Obawiałem się, jak potraktują tę postać i jak wypadnie Joseph Quinn, ale jest on najbardziej heroiczny, ma świetnie poprowadzony wątek, podkreślono, że nie jest w tej drużynie przypadkowo, że ma też łeb na karku. Brawo dla twórców i dla aktora. A Reed? Pedro Pascal to nie był mój casting, to też już tutaj wspomniałem, ale wiedziałem, że aktorsko zrobi to znakomicie i się nie myliłem. Jego wątek potrafi być naprawdę wzruszający, a zwykle wcześniej był problem z ukazaniem tego gościa, który zjadł wszystkie rozumy i jednocześnie ma głupkowatą moc rozciągania się niczym guma, co swoją drogą zostało tutaj świetnie odwzorowane na ekranie za pomocą efektów C G I. A Galactus i Silver Surfer? Wiecie, było tyle gadania przed premierą o tej Silver Surfer, o tej wersji żeńskiej tej postaci I zupełnie niepotrzebnie. Okazuje się, że czasami warto jest po prostu poczekać na film, żeby film i to, co w nim zawarte, przemówiło same za siebie. Galactus to odpowiednia groza i poczucie zagrożenia, a głos Ralpha Inesona sprawia, że można poczuć ciarki na całym ciele. Shalla-Bal w wykonaniu Jennifer Garner jest też świetnie poprowadzona, C G I jest znakomite, a także zaprezentowano ogrom kreatywności przy tej postaci względem właśnie widowiskowego jej ukazania, ale na papierze też wszystko jest na swoim miejscu. Ba, Fantastyczna Czwórka ma przynajmniej jedną sekwencję akcji, którą będę po prostu pamiętał, do której będę chętnie wracał, bo w niej jest wszystko. Znakomite efekty wizualne, stawka i ogrom emocji. Szczena na podłodze i wreszcie poczucie tej radości. Więc znowu odwołam się tutaj do Avengers. Te podobieństwa dla mnie są tutaj pod kątem emocji bardzo mocne.
Are we safe?
Are we safe? I don't know.
Trzeba też pochwalić klimat tego filmu. Ta retrofuturystyczna otoczka nie jest tylko ozdobą, nie jest tylko po to, żeby odróżnić to uniwersum od tego głównego świata. To jest naprawdę coś, co dużo dodaje do tej historii. Daje też właśnie tego oddechu, tej świeżości, poczucia czegoś nowego, takiej nowej zajarki w kontekście tego kina. Ziemia osiemset dwadzieścia osiem, gdzie rozgrywa się ta historia, to naprawdę ciekawe, atrakcyjne i intrygujące miejsce. I aż sobie pomyślałem w trakcie seansu, że wielka szkoda, że ta drużyna Fantastycznej Czwórki będzie musiała w jakiś sposób pojawić się w tym głównym uniwersum, bo chciałbym, żeby tam zostali i <laughs> żebyśmy w tym świecie zobaczyli więcej historii skupionych na tej drużynie i innych postaciach, które mogą się tutaj jeszcze pojawić. I mam nadzieję, że się pojawią. Kocham też motyw muzyczny Michaela Giacchino. To już wiedziałem wcześniej, kiedy pokazywano ten motyw muzyczny, czy go puszczano, żebyśmy mogli sobie posłuchać, to już wiedziałem, że to jest kapitalny utwór i że będę do niego wracał, ale cała ścieżka dźwiękowa tutaj stanowi naprawdę o sile tej produkcji i trzeba przyznać, że Giacchino przeszedł samego siebie. To jest ewidentnie, bez wątpienia topka całego M C U. Wracając jeszcze do wątku macierzyństwa, dla mnie jest to ogromna siła tego filmu na papierze, która jest dodatkowo wzmacniana niezwykle dobrze oddanymi postaciami. Ten wątek przynosi ogrom emocji i tutaj uwaga, nie każdy zapewne odbierze go tak samo. Nie jestem matką i cóż, raczej pewnie nie będę, ale to mi nie przeszkadzało w tym, by na koniec po prostu polała się łza, a scena, która to wyzwoliła, była znakomicie podprowadzona przez resztę filmu. Zwyczajnie ten wątek jest niesamowicie przemyślany i ma bardzo dobrą puentę. No dobra, chwalę i chwalę, ale jakie są problemy? No bo przecież muszą tu być problemy, prawda? Do tego się przyzwyczailiśmy w ostatnim czasie i tak tutaj też są pewne wady, pewne problemy, ale myślę, że ich skala, ich rozmiar nie jest tak istotny, no i nie wpływa ostatecznie na taką finalną ocenę tego filmu. I co mam na myśli? Na pewno trochę montaż. Czuć, że coś wyleciało, że niektóre rzeczy dzieją się pospiesznie, przez co pewne rzeczy mogą nie wybrzmieć w pełni, ale to raczej też kwestia tego, jak bardzo z pewnymi wątkami będziemy rezonować. Jest też pewien wątek z jajkiem, mocno komiksowy i on mi nie przeszkadzał, ale akurat to jest coś, na co może potrzeba czasu. Twist był fajny, raczej spodziewany, ale no po prostu był fajny, chociaż to jest coś, co bym chciał zweryfikować przy drugim seansie, bo może to zadziała wtedy nieco korzystniej, albo nie. Tak naprawdę jeden duży zarzut mam do trzeciego aktu. On jest widowiskowy, emocjonalny, a jednak trochę mi się tutaj pewne rzeczy gryzły, ale to też jest coś, co bez spoilerów trudno byłoby tutaj ocenić i wyjaśnić. W końcu dwa tysiące dwudziesty piąty rok dowozi nam serię kapitalnych filmów superbohaterskich i daje potrzebną nadzieję. I daje takie poczucie, że tutaj może być jeszcze dobrze, że jeszcze można w kinie poczuć ogrom frajdy, emocji, że są to historie wreszcie skupione na postaciach. To są historie, które nie wstydzą się swojego komiksowego rodowodu, pewnej kampowości. To wszystko tutaj szaleje na ekranie i daje właśnie taką czystą, pierwotną frajdę. To było bardzo miłe uczucie i mam nadzieję, że ta seria będzie kontynuowana.
It's clobbering time!
That's just in the cartoon.
Mało tego, wreszcie możemy zobaczyć na ekranie rodzinę. Już nie chodzi mi tylko o fantastyczną czwórkę. Wcześniej tak naprawdę rodzina superbohaterów w takim dobrym wydaniu to, no nie wiem, i nie ma mocni. No, jak możecie sprawdzić w kalendarzu premier, ten film ma już swoje też lata, więc świetna sprawa, że wreszcie w kinowym uniwersum Marvela możemy zobaczyć rodzinę w takim dosłownym tego słowa znaczeniu, bo zawsze widzieliśmy rodziny w pewnym sensie patchworkowe, dysfunkcyjne, no takie niepowiązane więzami krwi, a tutaj jest już sytuacja troszeczkę inna i to też jest bardzo przyjemne. Jeśli miałbym właśnie fantastyczną czwórkę tak skwitować kilkoma drobnymi słowami, to powiedziałbym, że jest to po prostu bardzo przyjemny film. Daje taki dobry feeling, aż chce się wrócić do kina. I myślę, że to jest kluczowe w kontekście gatunku superhero, żeby właśnie Powstało to poczucie u widza, że chce więcej tych historii, że już nie jest nimi zmęczony, ale chce więcej i więcej. I w tym kontekście tutaj pojawia się ta scena po napisach, o której nie będę mówił w tym materiale, nie będę o niej mówił też w sekcji komentarzy, na to przyjdzie jeszcze czas, ale no wiadomo, ona coś zapowiada, tutaj niekoniecznie jestem fanem pewnej decyzji, ale mówię, tu jeszcze będzie okazja pogadać już niebawem na tym kanale, także tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę, koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami po filmie, możecie <laughs> powiedzieć, czy tak samo jak ja cieszycie się na to, co zobaczyliście, czy wręcz odwrotnie, film was zawiódł, albo może nie mieliście żadnych oczekiwań i po prostu potwierdziło się to, co myśleliście, że się potwierdzi, że jest po prostu słabo. Też jestem tego ciekaw, ale myślę, że uniwersalnie ten film się po prostu spodoba, ale ciekaw jestem, czy do takiego stopnia właśnie, że wszyscy na tej fali entuzjazmu polecą w kolejne filmy superbohaterskie. Mam nadzieję, że tak będzie, ale to już się od was dowiem, także dzięki jeszcze raz, do zobaczenia i do usłyszenia niebawem. Cześć!
By do przygód znaleźć furtkę i wabank o życie grać. Wezwij fantastyczną czwórkę.